Mamy koło, mamy beny. O Jezu, ale się prowadzi teraz. Od razu czuć różnicę.
Teraz będzie, będzie, je, będzie szaleć.
Teraz to muszę uważać, żeby kurwa nie, nie tyrać jej za mocno.
Nie przy...
Mamy spark pluga badly damage.
A Rasi miał dwa.
No no, ale się znowu
No właśnie.
Jak będę za bardzo tyrał, kurwa na, na biegu, to spark plug się rozpierdoli.
To się zjebie. To się rozjebie.
Muszę po prostu pamiętać, żeby bieg zmieniać dobrze.
O kurwa, a jak jedzie!
Kurwa, jaka dzida! Pizda ogień teraz. Czwórkę wrzucam. Pierwszy raz w życiu.
Oj, uważaj z tą czwóreczką.
Stówka na liczniku, wariacie.
Nam koła nie odjebało przy okazji. Nie no, żadne nie leży.
What the fuck, man? Że kurwa to przeżyliśmy. <laughs>
Pasy bezpieczeństwa. No fajnie się furką podróżuje. Znacznie szybciej. Coltello da Bistecca. Co to jest za broń?
Cyk, czwóreczka, kurwa. To jest życie. O, ale tutaj slalom.
Ale zygzak.
Redukcja? Nie, bez redukcji.
No tu trasa tak naprawdę masz prostą ulicę do Wawilowa.
Liga.
Oj, oj, oj.
O, kurwa! <laughs> Upsi. O, dymi w chuj, kurwa.
Przydałyby się.
Budzę się i widzę jak dy...
Ja jeszcze.
O kurwa, ty, jaki dym.
O ja pierdolę. <laughs> Maska jest ruin. Nie. Ada jest na czerwono cała. Nie, radiator jest warm.
Spark, spark plug ruined, battery ruined.
Spark że się rozjebał i car battery. No i chuj. To dziwo maski nie rozjebałeś.